I nie wiem, co będzie dalej. Mogłoby być nie za ciekawie. Idziemy pod spód. Jestem po rozmowie z mechanikiem. No, sprawa jest...
Mamy przyczepę, może do niej Paweł się przeprowadzi.
Różnica jest kolosalna. Zobaczcie tą stronę, a tą. Zorganizowanie wszystkiego wokół książki. Również kilka prelekcji. Jedną z nich mamy w Łomży. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu.
Witamy Was już z Polski. Przyjechamy, przyjechaliśmy tu bardzo szybko. Nie nagrywaliśmy nic po drodze, bo nie było nic ciekawego, nigdzie się nie zatrzymywaliśmy. Zajęło tam no, to niecałe dwa dni po prostu z jednym noclegiem już w Polsce, także
Tak, dokładnie. Spodziewaliśmy się dużych korków na granicy, ponieważ od siódmego lipca wznowione są kontrole. Jednak przejeżdżaliśmy w nocy przez granicę i nie było...
nikt nas nie kontrolował, nikt nas nie zatrzymywał, nie było żadnego korku, także mm,
Przemknęliśmy, jak to się mówi. No i troszeczkę nam zgasły humory nasze i cała ekscytacja, ponieważ mamy problem z naszym vanem.
mamy sporą awarię, taką naprawdę poważną.
No i nie wiem, co będzie dalej. Jak wiecie, w Polsce zawsze staramy się przejrzeć dokładnie auto, ponaprawiać różne jakieś tam drobne rzeczy. Miałem porobić jakieś tam zaprawki, gdzieś jak jakaś rdza zaczęła wyskakiwać. Mam ze sobą wszystkie specyfiki chemiczne i papiery do przycierania. No i zacząłem przeglądać wszystko naokoło. Zajrzałem pod spód auta. No i tam przykra niespodzianka. I to naprawdę bardzo przykra. Szukamy w tym momencie fachowców, którzy będą mogli nam to naprawić. Dzisiaj właśnie jadę do mechanika jednego, porozmawiać z nim. Prawdopodobnie potem jeszcze mam umówione jedno spotkanie. Pojedziemy do drugiego, jak będzie miał czas, żeby to zobaczyć. Także wszystko jest w toku, ale chodźcie, pokażę wam, o co w ogóle chodzi. Muszę wjechać na najazdy i no i wtargam się tam z kamerą. Z jednej strony to się cieszę, że mam taki nawyk, żeby sprawdzać auto regularnie i że to odkryłem, bo wydaje mi się, jakbyśmy pojechali w jakąś dłuższą podróż, to mogłoby być nie za ciekawie. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że nasz van jest campervanem, jest zaizolowany i jakiekolwiek, wiecie, naprawy w sensie spawanie i tego typu rzeczy, no, tworzą duży problem. Idziemy pod spód. A oto nasz problem. Jak widzicie, w tym miejscu... Oj, nie mogę się tam dostać. Jak widzicie, w tym miejscu jest pęknięta rama. Niestety. Aż tutaj nad to kółko. O. Monika, poskacz!
No widzicie, że to się rusza tutaj na tym złączeniu. Dobra, już, bo się połamie. <laughs> Nie, no i teraz właśnie jadę do mechanika i musi to obejrzeć. No jest, aż tutaj takie brzucho wyskoczyło. I to samo jest z drugiej strony. Z tej strony to nawet wygląda dużo, dużo gorzej. Monia, poskacz. Widzicie, to się schodzi, rozchodzi. Dobra. Także no, sytuacja nie jest za ciekawa. O, teraz fajnie widać w cieniu, jak to jest pęknięte. Tu takie brzucho się zrobiło. Jest to w miejscu, gdzie mamy poduszkę powietrzną. No i teraz takie właśnie to jest zastanawiające, dlaczego akurat to pękło w tym miejscu. E, także słuchajcie, widzicie, taka sytuacja od razu na początku naszej przygody w Polsce. No jesteśmy uziemieni.
Póki co nigdzie nie pojedziemy, jesteśmy uziemieni, ale mamy nadzieję, że da się to w ogóle naprawić. Dobrze, że jesteśmy w Polsce. Nie wiemy w sumie, kiedy to się mogło stać,
Nie mam zielonego pojęcia. No dużo hopków było w Portugalii. Było parę takich sytuacji, że, że nie było to zaznaczone.
że mocno podskoczyliśmy, bo było...
Jechaliśmy z, no nie wiem, z trzydzieści czterdzieści kilometrów na godzinę. No i ten...
Raz nam się zdarzyło, że ruszyliśmy bez napompowanych poduszek, więc może, może to wtedy, nie wiemy.
Może to wtedy się stało. Nie wiem, no jadę do mechanika.
Dobrze, że jesteśmy w Polsce, bo tutaj jeszcze można znaleźć takich fachowców. W Anglii na pewno nikt by tem, nam tego raczej nie naprawił, tak mi się wydaje.
No może by tam i znalazł kogoś, ale by trzeba było zapłacić pewnie dużo.
Majątek, no tutaj też nie wiadomo.
No, <laughs> dokładnie.
Bo naj...
Zapomnieliśmy, że w Polsce ceny poszły drastycznie do góry, także zobaczymy.
najgorsze jest to, że znowu trzeba się wyprowadzić z vana.
No, część rzeczy.
Przynajmniej częściowo, nie wiem. Nie, nie, ja to jestem załamana tym.
Nie wiem, ile to potrwa. O, nie, mamy trochę planów i teraz nie wiemy, czy mechanik zdąży po prostu zrobić to auto do tego czasu. No, nie wiem, będziemy was informować. Ja jadę teraz do mechanika. Zobaczę, co fachowiec powie na temat tego uszkodzenia. Trzymaj kciuki, Moni. I wy też. <laughs> Znaczy kciuki, żółwiki.
<laughs> Żółwiki.
<laughs>
<laughs> My tu mamy taki niemalże mały kemping. <laughs> Mamy przyczepę, może do niej, Paweł, się przeprowadzimy.
No nie wiem, nie wiem ile tata nas, wiesz, skasuje za mieszkanie w przyczepie. <laughs>
Możemy przenieść się do naszego mieszkania, ale tam mamy twarde łóżko. I jak będziemy się tam przenosić, to chyba zabierzemy nasz materac z vana. Ojej.
Nie wiem, Monika, nie możemy już się przeprowadzić do przyczepki, bo przyczepkę mm, okupuje Jackuś, czyli nasz, moich rodziców piesek. Jackuś, chodź. Także, wiesz, on nie pozwoli. O, widzisz, on nawet nie reaguje, leży na łóżku i nie chce przyjść.
W ogóle ta przyczepka jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego albo dziewiątego roku, już nie pamiętam. O, jest lokator. Chodź, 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 chodź. Eee, w bardzo fajnym stanie. Mi się wydaje, że zawdzięcza ten stan temu właśnie zadaszeniu, które jest oryginalne. Jak widzicie, do tej pory jeszcze wszystko działa. Deszcz tak nie nacieka na nią i może dlatego tak świetnie tu jest wszystko zachowane w środku, bo nie ma żadnych zacieków. Tata tu panele zainstalował, tak.
Panele są off-grid.
No i piesek ma gdzie spać. Co, Jackunia?
Czakuś, mieszkasz w przyczepie.
Widzisz? No nie bój się kamerki, chodź. On taki lękliwy, boi się parasolki na przykład. Już teraz wiem, że się boi kamery. <laughs> Co tam, Jackunia? No. Próbujemy się, wiecie, rozładować trochę, rozśmieszyć jedno drugiego, no bo nie ma się co załamywać. No jest problem, trzeba go rozwiązać i życie będzie toczyć się dalej. Wiecie, że my zawsze tak podchodzimy do naszych problemów. Jadę do mechanika, nie ma co zwlekać. Jestem po rozmowie z mechanikiem. No, sprawa jest dosyć poważna, ale no, powiedział, że postara się to zrobić jak najlepiej, żebyśmy mogli jak najdłużej jeździć bez żadnych problemów. No obejrzał to tak, wiecie, no, bez rozkręcania, bez ściągania koła, bez wyciągania tam jakichś niepotrzebnych elementów, które mu przeszkadzają. Także tak no, na chwilę obecną, bez żadnych komplikacji powinien to zrobić w jeden dzień.
Za czterysta metrów. Lekko w prawo.
Ale niestety muszę czekać kilka dni, ponieważ ma teraz e, dwa samochody, także no muszę poczekać, aż tam pokończy pracę nad tymi swoimi obecnymi klientami i, no i weźmie mój samochód, tak? Także no trzymajcie kciuki, miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok.
Lekko w prawo.
Auto nasze już odstawione, po kilku dniach oczekiwania w końcu termin się znalazł w notesiku i już w tym momencie mam nadzieję, że Jarek spawa tam ramę i dzisiaj odbierzemy. Jak myślisz, tato?
Myślę, że odbierzemy.
Myślę, ja też, że odbierzemy. Będzie dobrze?
Przed wieczorem będzie bardzo dobrze, bo widać, że fajny fachowiec.
No fajny fachowiec, też mi się tak <laughs> wydaje. Jak to fachowcy w Polsce, no.
No.
No, także trzymamy kciuki i, i zobaczymy, i czekamy, no.
I czekamy. O.
Jak widzicie, nasz ciapek już jest zaparkowany, wszystko jest pospawane i zrobione.
Wrócił do nas cały i zdrowy.
Tak, nasz dom. No, mam nadzieję, że ta jego choroba nie powróci nigdy <laughs> więcej, ale jak wiecie, różnie to bywa. Ale wygląda na to, że chyba jest zrobione dosyć solidnie i zaraz wam wszystko pokażę. Teraz wam pokażę, jak wygląda nasza rama po naprawie. Tu jest pospawany pierwszy element, który był popękany.
Wszystko było zabezpieczone podkładem i później taką gumową powłoką, specjalną farbą do podwozi. Druga strona wygląda w ten sposób. Najpierw było pospawane pęknięcie, później dana nakładka metalowa przyspawana do ramy i wszystko, jak widzicie, jest też zabezpieczone i zakonserwowane. Jak słyszycie, niedaleko Mińska jest baza wojskowa lotnictwa myśliwskiego i chyba dzisiaj chłopaki chcą sobie poszaleć na niebie, bo po prostu latają już od samego rana. No, no tak to wygląda na chwilę obecną. Będę obserwował tą ramę, jak ona się zachowuje, co się z nią dzieje podczas naszej podróży. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok i że już nie będzie trzeba wracać do tego tematu. Zobaczymy. To by było na tyle z remontów, jak na razie. Idę, zobaczę, co Monia robi.
A ja znalazłam naklejki, nasze naklejki, które trzeba uzupełnić, bo byliśmy już w kilku innych państwach, które nie są na naszym vanie, więc teraz chyba się za to zabierzemy. Jest piękna pogoda, możemy umyć w końcu vana i przykleić naklejeczki.
Ja już tam odtłuściłem Moni.
Tak?
Tak.
No, ale ty jesteś szybki. No dobra.
No a gdzie paluchami przeorałaś, jak to jest odtłuszczone?
<laughs> Przeorałam.
<laughs> Wiesz co?
Dobra, dobra, no to co tu będzie? Na pewno będzie Portugalia. Dobra, trzeba poszukać, trzeba poszukać.
No tak. Moniczka, już tu ci naszykowałem. Masz Ukraina, Portugalia, e, Rumunia. To wszystko jest naklejone.
Mhm. Dobra, no to naklejamy. Dobra, Ukraina już jest. Tam byliśmy dosyć krótko, może jeszcze wrócimy. W tym roku Rumunia, Rumunia. Tam troszeczkę pobyliśmy. Transfogarska, Transalpina. Jak ktoś nie oglądał filmów, a tęskni za naszymi podróżami, to zapraszamy do sięgnięcia właśnie do tych starych filmów.
No.
No i Portugalia, temat dosyć świeży.
Świeżynka na naszej.
Świeżynka, Portugalię zjeździliśmy całą, można powiedzieć.
Ładnie to i równo Monia przyklejaj.
No równo jest, Paweł.
Okej.
Trochę tam, ale dobra jest.
No.
Zostało jeszcze trochę tych państw do odwiedzenia.
Mhm.
Musimy zacząć planować tą kolejną podróż, bo wszyscy nas się pytają, dokąd, dokąd, dokąd jedziemy, a my sami nadal jeszcze nie wiemy.
No na razie do końca jeszcze nie wiemy. Wszystko jest w powijakach, jak to się mówi. <laughs>
Ale tak jak Wam wspominaliśmy wcześniej, chcemy trochę pojeździć po Polsce. Na szczęście nasz ciapek jest już sprawny, więc Zaczniemy jeździć po Polsce.
Ruszamy niedługo. Tak, z tym, że filmów w sierpniu z naszej podróży nie będzie.
Chcieliśmy zrobić taką małą przerwę od YouTube'a. Będziemy nagrywać. Te filmy pojawią się pewnie od września, dokładnie.
We wrześniu. Tak, sierpień dajemy sobie taki czas na no, zorganizowanie wszystkiego wokół książki. No i tudzież mamy również kilka prelekcji. Jedną z nich mamy w Łomży dwudziestego sierpnia o godzinie osiemnastej.
Serdecznie zapraszamy.
Tak, wszystkie detale i dokładne informacje na temat naszych kolejnych prelekcji pojawią się na naszych socialach, także obserwujcie Facebooka, Instagrama.
Będziemy informować.
Tak, prawdopodobnie będzie jeszcze jedna w Siedlcach, czekamy tylko na potwierdzenie. No i coś tam będziemy nagrywali z naszych podróży. Mamy, mamy kilka pomysłów, także, także filmy pojawią się we wrześniu z tych, z tych naszych wojaży.
Jeszcze jest takich kilka pytań, które gdzieś pojawiały się często i może nie wszystkim zdołaliśmy odpowiedzieć. Jednym z nich było to, jak zakończyła się sprawa tego napadu w naszym domu. No więc tak jak się spodziewaliśmy, niestety.
Tak jak niektórzy nam pisali w komentarzach, policja nie zrobiła nic. Dzieciaczki spokojnie wróciły do domu i, i sprawa zakończyła się.
Zakończyło się to pouczeniem, ponieważ nic się nie stało.
Tak. Mhm. Taki był argument. Nic nie zostało skradzione.
Nic nie ukradli. No, a oni mogą się teraz tłumaczyć, że... Znaczy tak się tłumaczą, że oni wcale nie chcieli nic ukraść, ale no nie wiem, przyszli chyba w celach towarzyskich po prostu powiedzieć dzień dobry <laughs> w kominiarkach.
W kominiarkach. Takie może jakieś e, kominiarka party. Myśleli, że jest u nas w domu. No ale cóż, no jest jak jest, musimy się z tym pogodzić.
No plusem jest to, że gdzieś tam są już notowani, więc jeżeli zdarzy się to ponownie, to być może będą wyciągnięte inne konsekwencje.
Mm. Wątpię, ale miejmy nadzieję. Sporo z Was pytało się również, jak długo zostajemy w Polsce. A więc plan jest taki, że pojawimy się na targach w Poznaniu, które prawdopodobnie będą na początku października.
Na pewno będą w pierwszy weekend października.
Na pewno. Aha, to już jest. Czyli data już potwierdzona.
Dokładnie, bilety już można kupować. Będziemy na targach i po targach będziemy ruszać w podróż, także do tego czasu będziemy w Polsce.
Mhm. Tak, we wrześniu będziemy jeździć, w sierpniu też będziemy jeździć po Polsce, a potem ciu, długa z Polski. <laughs>
Tak, wiele pytań było właśnie o to, gdzie jedziemy, ale tak jak już wspomniałam, jeszcze jesteśmy w fazie planowania, także dajcie nam trochę czasu.
No jeszcze sami nie wiemy. Tak jest. No, musimy to dobrze zaplanować. No dobra, ja zabieram się za odświeżenie naszego, naszego lakieru, bo już auto nie było myte bardzo długo.
Bardzo długo.
A my rzadko myjemy ciapka.
<laughs>
Może dlatego ta farba się tak dobrze trzyma i lakier nie ma żadnej rdzy, bo był tam nienamaczany.
Ale dzisiejsze, dzisiejsza pogoda, nie wiem, jest pewnie prawie trzydzieści stopni i to jest świetny moment, bo No w Polsce w tym roku lato tak nas nie rozpieszcza, ale dziś jest super pogoda, więc można to zrobić.
Dobrze wyschnie.
A ja jeszcze chciałam Wam jedną rzecz powiedzieć, bo zawsze takie mieliśmy obawy przed właśnie taką tą YouTube'ową przerwą, że gdzieś tam to zabije ten nasz kanał, że no stracimy po prostu to, nad czym pracowaliśmy dosyć długo. No teraz to już bardzo długo.
pięć lat.
Więc zachęcam Was właśnie do oglądania tych starszych filmów, no żeby to się jakoś tam gdzieś kręciło, żeby ten nasz kanał tak nie wygasł.
<laughs> Żeby algorytmy YouTube'owe nie zakopały naszego kanału Terasfera gdzieś tam w czeluściach YouTube'owych.
Dokładnie. Jeżeli Wy sami nie macie na to czasu albo już obejrzeliście wszystko, to polecajcie swoim znajomym, udostępniajcie nasze filmy, to, no, to duże wsparcie dla nas.
To jest takie wsparcie. Dokładnie. A z góry dziękujemy za wszystko. A dobra, ja się zabieram za robotę.
Bierzemy się do roboty.
Ty będziesz mi pomagać?
<laughs>
To musisz kostium kąpielowy założyć do mycia <laughs> samochodu.
Tak, będę cię dopingować. <laughs>
Wziąłem się za polerowanie, ale słuchajcie, pogoda jest taka, że się czuję jak, nie wiem, gdzieś w Tajlandii w jakichś tropikach. Jest taka wilgoć, że szok.
Ale warto.
Ale różnica jest kolosalna. Zobaczcie tą stronę, a tą. No, ściapek odzyskuje swój dawny kolor. Będzie ładnie wyglądał. Zabezpieczony przed kolejną podróżą. A tu mam taką pastę polerską, woskową, zabezpieczającą. Już raz ją Wam pokazywałem, zdaje się, chyba dwa lata temu, bo ostatni raz właśnie polerowałem vana dwa lata temu. No ale chyba tak raz na rok by się by wypadało to zrobić. No ale nie, jestem zadowolony. Po prostu tak ładnie zaczyna wyglądać. Nawet niweluje takie płytkie zarysowania. No wiadomo, te głębsze zostają, ale takie płytkie zarysowania znikają. O, elegancko. Nasz ciapek doprowadzony do porządku i teraz już definitywnie jest gotowy wyruszyć w drogę. No awaria trochę nam pokrzyżowała plany.
Troszkę tak.
No ale cóż.
Dobrze, że byliśmy w Polsce i że mogliśmy tak szybko to naprawić. No co, ruszamy w tą Polskę. Zobaczymy, jak to się vanlife'uje tutaj. <laughs>
No właśnie, to będzie ciekawe doświadczenie, bo człowiek przejechał sporo kilometrów, omijając tą naszą piękną krainę. No a w końcu pojeździmy po Polsce.
Tak, trochę pojeździmy, trochę jeszcze popracujemy, bo jak wiecie, pracujemy nad wydaniem książki. Mamy nadzieję, że nastąpi to we wrześniu, także trzymajcie kciuki.
Mhm.
No i widzimy się za miesiąc, także my mamy troszeczkę przerwy od montażu filmu. A no, od nagrywania nie, <laughs> ale od montażu tak. No to dokładnie, żebyśmy wam się nie znudzili za szybko.
A wy macie trochę przerwy od nas.
Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia za miesiąc. Hej!
Trzymajcie się, hej! Tylko nic nie nagrywa, nie, nic. Dobra, jeszcze raz. Dobra, założę sobie okulary.
A ty co? Co to było takie?
No, muszę się roz, rozgrzeć.
Taką mamy rozgrzewkę zawsze przed nagrywaniem, bo jak się czasami zastoimy, to języki nam nie chcą dobrze latać. Już?
Dobra, już. Liście, y... nie, jeszcze raz, bo się zamotałam.
Do października, ponieważ na początku października to jest chyba pierwszy weekend października. No trochę za dużo październik. No, tak październik, październik.
Chyba się już nie może doczekać października.
Polowanie na czerwony październik.